Stowarzyszenie Poszkodowanych Obrońców Ziemi i Ojczyzny, którzy walczymy o naszą ojczyznę, o godność naszej ojczyzny, o rodzinę, żeby rodzina była kobietą yy, z mężczyzną, tak jak nasza konstytucja mówi, a nie ideologię gender. Tego jesteśmy przeciwni i bronimy arcybiskupa Michalika, który staje w obronę naszej ojczyzny, staje w obronę naszej e, godności mężczyzny i kobiety.
I naszej wiary.
I naszej wiary katolickiej.
Mam pytanie do panów.
I jesteśmy tutaj właśnie z Stowarzyszenie Obrońców Poszkodowanych Ziemi i Ojczyzny.
Gender a pedofilią.
I dlatego uczestniczymy tutaj.
Dlatego, że powstanie międzynarodowe, nie tylko
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między
Nie zgadzamy się na kamerowanie. Proszę nie kamerować. Nie zgadzamy się. Nie zgadzamy się na upublicznianie. Proszę Państwa, nie zgadzamy się na kamerowanie.
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.